To na pewno wszy, a nie łupież?
Ani drgnij!
No to może zrobimy
Tak naprawdę to nie mam dużego domu.
Dawaj, Bingo, mamy tu sytuację awaryjną.
Nadal mieszkam z matką.
To może...
A no tak, pod prysznic go.
Tylko powiedzcie mi, co mam robić.
No odkręć wodę!
Okej. To puszczę sobie ciepłą.
Nie, to musi być...
To musi być zimny prysznic.
Tak.
Co?
Wszy nie znoszą zimnej wody.
No, ale...
Słuchaj się.
No, w końcu wy się na tym znacie. No dobra, dzieci. Raz, dwa, trzy, nie mam wszy.
Ubić resztę!
Tak! Tu chodzi! Tam też widzę!
Zobacz, ile ma na pupie!
Puzzle z mapą świata. No dobra, na jedną kubkę niebieskie, na drugą różowe.
Precyzyjnie, Bandżi, precyzyjnie.
To powinno być tak, co znaczy, że to powinno być tak.
Skończyłam! Nie, wcale nie, brakuje tu puzla.
Rzeczywiście, nie ma Nowej Zelandii.
Ach, zawsze się gubi.
Żaden problem, na pewno znajdę. Gdzie jesteś, Nowa Zelandio? Nowa Zelandio! Zrobię plakaty o zaginięciu Nowej Zelandii. Gotowe?
Miłej tatusio podwózki.
Ale ja nie chcę tatusio podwózki, tylko mamusio podwózkę.
O, spokojnie. Tata się postara, żeby było fajnie, prawda, tato?
Tak, tak.
Pa, mamo!
Ej, opróżniać talerze, czas ucieka.
Och, Bingo, słyszałaś coś przed chwilą?
Skąd?
Zjadać, no już!
Czy na 100% niczego nie słyszałaś?
Na stówę.
To był pewnie wiatr.
To byłem ja, wasz tata. Nie słyszycie mnie?
Och, przyjemny poranek, nieprawdaż?
W rzeczy samej.
Dzieci!
Wielka szkoda, że nie ma z nami naszego ojca.
Ja jestem tutaj! Dzieciaki do auta, no już, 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 już. A, jeszcze kluczyki.
Zobacz, Blue, znalazłam różdżkę.
To zaczaruj tatę.
Okej.
Ruchy, dzieciaki, bo goni nas czas. Dzieci, zwolnione tempo nas spowolniło, ale chyba zdążymy.
Tu, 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 tu.
Bingo, czy nogi nadal cię bolą?
Tak, bardzo.
O, to szkoda. Tamte szyszki spodobałyby się chyba twojej mamie.
To ja po nie pójdę.
Bingo, weź drugą gałązkę!
Za chwilę.
Dzięki, młoda. Mama kocha szyszki.
O!
Czy już mogę na barana?
Jeszcze nie.
Ale moje nogi całkiem odmówiły współpracy.
Śmietniko ptak!
Aaaa!
Śmietniko ptak!
<laughs>
Niegrzeczny ibis! Ej, Bingo, schowajmy się przed mamą i tatą!
Okej. <laughs>
Ale relaksujący spacer.
Tak, bardzo relaksujący.
O, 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 o.
Ja wam dam!
A, co za łobuziaki!
<laughs> Ta zabawa jest ekstra!
Jest super!
Dobra, możecie uruchomić tańcusia 3 razy i ani razu więcej.
Okej.
Zielone, chodźcie!
Bingo, muzyka! Włączymy mamą tańcusia, co?
Tak, no dobra.
To włączam. Tańcuś!
Dzieci, zmywajmy się, my jej nie znamy.
Bandżi!
Dajesz Chilli!
Siemka, Leno!
<laughs> To było okropnie śmieszne.
Niezłe ruchy, kochanie.
Poczekajmy na twoje.
Blue, następnym razem to ja zdecyduję, kiedy włączyć tańcusia, okej? Nie ty.
No jasne. Bingo, a może tutaj uruchomisz tańcusia, co?
Nie, chcę to zrobić w jakimś wyjątkowym miejscu. Poza tym nie leci tutaj muzyka.
A no racja.
Blue, będziesz jadła płatki? Tak, będziesz jadła płatki.
Płatki ciężkie.
Ha?
Powiedziałam płatki ciężkie.
O! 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 O co tu chodzi? Co te płatki takie ciężkie? Muszą mieć bardzo dużo żelaza. O! O! Co za życie.
Ciężki.
O! O!
Ciężka.
Co tu się dzieje?
Tu, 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 tu. O!
Ciężka.
Mm. O! Ale jak to? Ja cię kręcę. Mamo, czy aby na pewno muszę dzisiaj myć zęby?
Tak.
W takim razie...
Córciu, co zrobiłaś z zaproszeniem na urodziny? Zapisali tam adres.
Zium.
O, tutaj jest. Wystarczy się po nie schylić.
Co to dzień pnia?
Otóż pozbędziemy się najpierw tego pnia, a potem tamtego.
Uuu.
Będziemy też siedzieć, wy możecie się bawić.
A panie będą podziwiać panów przy pracy. Tak czy nie?
No pewnie, tato Lakiego.
<laughs>
Dobra, nie ma na co czekać.
W co się pobawimy?
O, mam pomysł! Urządźmy salon paznokci na tym pniu.
Tak!
Tato! Postanowiłyśmy zrobić na tym pniu salon paznokci, okej?
W porządku, Blue, ale zwolnijcie go, jak tylko skończymy z tym pniem.
Dobra!
Bo wtedy przyjdziemy wyciąć tamten pień.
Jasne.
Więc miejcie na uwadze, że w którymś momencie przyjdziemy i usuniemy tamten pień.
Tak, rozumiem.
Bo mamy dzień pnia, a to jest pień.
Łapię! Dzień pnia! No dobra, urządźmy ten salon. Hurra!
Hurra! Chodź, to mamy lepki Gekusiu.
Ja dalej mierzę ci czas.
Ale ja muszę złapać Geksia.
Idź umyj zęby, ja złapię Geksia.
Okej.
Nie, ty znajdź kapelusz, ja złapię Geksia.
Mierz mi czas.
Nigdzie go nie ma.
Sprawdziłaś wszędzie?
Tak, chyba w każdym zakamarku.
A, wisi tam.
Rzeczywiście. Ech.
No odlepiaj się.
Co to dziadek lubił powtarzać ze swoich żołnierskich czasów?
Śpiesz się powoli.
<laughs> Śpiesz się powoli.
Bingo, zęby!
A no tak.
O, sorki.
Nic ci nie jest?
Nic mi nie jest.
Uff, pomóż mi to posprzątać.
O, ale dlaczego akurat ja? O, już idę.
No a kto złapie Geksia?
No ja!
Mój bananek!
Podniosę! Zaraz będzie!
Dziękuję. Ble, pastowy banan.
Dobra, wychodzimy. Za jedną minutę macie być na zewnątrz.
Siach.
O, niech to!
Super, Bingo!
W porządku. Przedostaniemy się przez tunel do naszej podziemnej bazy.
Gdzie też będą hamaki.
To my do tunelu za wami.
Nic z tego, bo właz do tunelu będzie zamknięty.
Będę miała siekierę i rozwalę ten właz.
On będzie metalowy. Rozwalisz siekierę.
Co przebije się przez metal?
Diament?
Bandżi, nie pomagaj im.
Sorki.
<laughs> Użyjemy diamentowej siekiery i tyle.
Hurra!
O nie!
Szybko, uciekamy! Wsiądziemy do auta.
Tak, wypasionego! 3, 2, 1, start!
Blue, to my do auta Willa Marzeń.
O tak!
Do czego?
Do auta willa marzeń! To wypasiona willa na kółkach!
Tak, ma 11 burgerowni, 20 sypialni i 40 toalet.
No i spa na balkonie.
A kto prowadzi?
Spójrz teraz, mamo!
Hej, niezła strategia balonowa.
Jestem świetna w niespadajce.
Fakt, ale to już nie to samo. Możesz nam poutrudniać?
Później, misiu, teraz jestem zajęta.
O, dzień dobry, moi drodzy! Dzień doberek mówię wam! Siemacie, piesiaki?
Tato, bawimy się w niespadajkę. Poutrudniasz nam trochę?
Tak, mam gazetkę.
Ach, tato!
Bingo balon!
Nie mogę, jestem pies gazetką.
Oj, coś takiego, no niesamowite. Tak, tak.
Spójrzcie, wow!
O, to ci balon.
Blue, ratuj!
Już lecę, Bingo!
Puszczaj ją.
O, chcesz przejrzeć tę gazetkę, córciu? Dobrze, ale zostaw mi sudoku. O, co to? Sok pomarańczowy. I mój.
Nie, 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 nie. Siup.
Ja złapię.
No dajesz, Bingo.
Och, dzieciaczki, rośniecie zbyt szybko.
Hej, tato, no puszczaj!
Bonjour.
O, dzień dobry. Chciałby pan kupić posąg?
O, tak, zdecydowanie chciałbym jakiś nabyć. Chwila, moment. Czy to nie aby magiczne posągi?
Ależ skąd? Nie ma w nich magii. To są przecież normalne posągi.
To cudnie, bo raz się sparzyłem na magicznych. Ups, zabawa stop, bip.
Królik kopie, królik kopie, tam i tu, tam i tu.
Fu, jak śmierdzi!
Przecież możesz poczekać na zewnątrz. Bip, przerwa stop, a więc poproszę ten posążek.
140 dolarusiów.
Dzięki.
Niech panu służy.
No, gdzie by tu postawić ten posąg? A, wiem, o tutaj. O, zapomniałem wziąć resztę.
Witam.
Chyba zapomniałem wziąć resztę.
Tak, proszę pana, bardzo proszę.
Hi, hi, hi.
Dziękuję, sklepikarzu. Wracam do mojego posągu, który stoi sobie tam, gdzie go... <gasps> Co?
Hi, hi.
Ale co on tutaj robi? Przysiągłbym, że zostawiłem go tam. No cóż. Bingo! Blue! Chodźcie tu! No gdzie wy? Nigdzie was nie mogę znaleźć.
Hi, hi.
A może zeszły na dół?
Ciekawe, gdzie on jest. Zaczarujmy go na wszelki wypadek. Daj mi te cymbałki.
Nie, teraz moja kolej. Ty już się naczarowałaś.
Bingo, no puść!
A!
Mam was! Mam je! <laughs> Tatulek przechytrzył swoje bąble! Stój! <laughs> Stój, stój, stój! <laughs> Nic nie szkodzi, zmykaj. O, jaki uroczy nowy krasnal ogrodowy! <laughs> A, przy fontannie będzie dobrze. Oj, chwila, moment. Ktoś tu się chyba bawił flamastrami. Jakiś niesforny urwis. Na takiego tylko wąż!
Dawajcie tu iskrę!
Jestem najszczęśliwszym koniem na świecie.
Konie nie gadają. <clears throat> Panie i panowie, gorąco witamy na ślubie Iskry i Galopka.
Stopka! Ślub się już zaczął! No i nie przychodzi. Każ im trochę pogadać.
Możecie teraz trochę pogadać.
Ja za niego nie wyjdę, brzydko pachnie.
<gasps> Mam złamane serduszko.
Mówiłam, konie nie gadają.
A, no to nie.
Niech już wezmą ten ślub!
Możecie teraz wziąć ślubik.
Nie.
Powiedziała, że macie wziąć ślubik.
Powiedzcie sobie tak.
Tak, ale w języku końskim. Chcemy sos do sałatki. No dobra.
A ty co byś zrobił?
No wiesz jak jest.
Czy ja mogę tu na chwilkę?
Hej!
<laughs>
Błotko, błoteczko. Oj, skończyło się. To zrobię więcej. Tato, co zrobić, żeby poleciała woda? Tato!
Tak, Bingo?
Nieważne, teraz już wszystko działa. Ekstra. Teraz napełnię butelkę i na chwilę to odłożę. Ulewa!
Bingo, co ty tam robisz na dole?
Bingo, złap szybko ten wąż!
Próbuję! <laughs> O jeny, to mnie gilgocze w pupkę!
Już nie łap węża!
Zakręć ten kurek!
Nie, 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 nie w tę stronę! W prawo, o tak!
Co ona robi?
Uuu.
Co?
Chwila, moment.
Ma jakiś pomysł.
Mufinka się nie poddaje! Dawaj, Mufciu! Dasz sobie radę!
Właź, Mufinko!
Patrz na Betty! Dawaj, Betty!
Dawaj, Betty!
Dawaj, Betty! Co za skupienie! Uda jej się! Uda jej się!
Dalej, Betty, dasz sobie radę!
Tak! Tak, Mufinko!
Jej!
Mam go!
Tak!
Tak!
<laughs> Super, Mufinko!
Tak, to było świetne!
Jej!
Hej, tato robocie!
O, tak, pani.
<laughs> Chcemy, żebyś coś zrobił. Chodź z nami do pokoju.
Tak, pani.
<laughs> Czekaj, inaczej. Zanieś nas do pokoju.
Tak, pani. E, A, O, E, O, I.
Idźmy krokiem robotanecznym.
Tak, pani.
Tato robocie, rozkazujemy ci posprzątać ten pokój.
To najwyższy zaszczyt służyć moim paniom.
<laughs> To działa!
A, co za relaksik.
Tak, teraz już zawsze będziemy tak robić.
Tak.
W zasadzie, tato robocie, my nie chcemy sprzątać pokoju już nigdy więcej.
Tak, już nigdy więcej.
Nigdy więcej?
Nigdy więcej.